W Centrum Kryzysowym dla Kobiet i Kobiet z Dziećmi Nadzieja w Koszalinie, prowadzonym przez diecezjalną Caritas, realizowany jest projekt Dziecko jest ważne. Działania współfinansowane przez województwo zachodniopomorskie skierowane są do kobiet, kobiet z dziećmi i dzieci.
Ma na celu pokazanie, że dziecko jest ważne od samego początku do dorosłości i należy mu się szacunek, tak w społeczeństwie, jak i w rodzinie. I w ramach różnych działań, różnych działań zaplanowanych w projekcie mamy warsztaty psychoedukacyjne dla kobiet, mamy grupę dyskusyjną dla kobiet, zajęcia integracyjne mam z dziećmi czy dzieci z mamami, spotkania promujące dobro dzieci, kampanię informacyjną czy też społeczną w mediach społecznościowych dotyczącą szacunku dla dzieci. Z perspektywy pracy z paniami pojawiają się nam pomysły i rzeczy, które warto by jeszcze wprowadzić w funkcjonowanie czy tych pań, czy w funkcjonowanie placówki. I tak naprawdę te działania są też odpowiedzią na ich potrzeby, zauważone potrzeby.
Mówimy dziecku y, jego cechy charakteru, które są dla nas miłe i dobre.
Podczas warsztatów panie miały okazję napisać list do swojego dziecka do przyszłości.
Czy to jest istotne? Myślę, że tak. To jest taka chwila refleksji, kiedy człowiek może się zastanowić nad tym, jak widzimy nasze dziecko, co chcemy przekazać naszemu dziecku i mm, jakie rzeczy chcielibyśmy w nim wspierać, tak? Ponieważ gdy patrzymy w przyszłość, no to widzimy ten obraz dziecka taki, jaki chcielibyśmy go widzieć za parę lat. Więc już dzisiaj możemy się zastanowić, co zrobić, żeby ono kiedyś w przyszłości takie było. Więc to jest bardzo ważne <laughs> dla, dla w tej chwili.
Nikt z nas nie rodzi się z gotową receptą na wychowanie dzieci, dlatego tak ważna jest pomoc specjalistów.
Każdy chciałby być najlepszym rodzicem i każdy działa tak, jak serce mu dyktuje i chce być tym najlepszym rodzicem. Raczej nie zawsze jednak posiadamy takie sami, takie w sobie wiedzę czy czasem umiejętności, które sprawiają, że robimy to dobrze. Dlatego takie warsztaty, które dostarczają wiedzy, mówię umiejętności, jakichś narzędzi do tego, żeby wspierać dziecko, są bardzo ważne. Myślę, że każdy powinien skorzystać z takich zajęć. Atmosfera podczas zajęć jest bardzo luźna, dlatego dużo takich zajęć jest kreatywnych, warsztatowych, gdzie pracujemy na kartach pracy, Flipcharty, panie tutaj są zapraszane do wspólnej pracy, więc to kompletnie nie jest wykładowo, że ja tutaj stoję i złote rady daję, tylko są wciągane do tego, żeby same pomyśleć, przemyśleć i znaleźć, co najważniejsze, swoje własne rozwiązania. A swoje własne są najlepsze, dlatego że są dostosowane do tego, co mogą i potrafią. Ktoś jest uparty, to bardzo dobra cecha. Potrafi dążyć do celu. Mhm. Możemy to podziwiać w dziecku. Najczęstsze wątpliwości to jest to, żeby znaleźć ten złoty środek, czyli kiedy zabronić, a kiedy pozwolić. Kiedy być twardym, a kiedy ustąpić. Kiedy spełnić, jak dziecko coś chce, czy to jest zachcianka, czy to jest potrzeba. I to są głównie te dylematy, które sprawiają, że człowiek zawsze jest w takim trochę rozkroku i się zastanawia, czy zrobię dobrze, jak pójdę w tą stronę, czy w tą. I właśnie takie zajęcia mają takie dylematy trochę ułatwiać rozwiązywać.
Obecnie w Centrum Kryzysowym Nadzieja przebywa pięć kobiet i siedmioro dzieci.
Na co dzień realizujemy różną e, tematykę, tak, tak samo warsztatów, e, które mają służyć wyjściu z sytuacji kryzysowych i też odpowiadają na potrzeby e, pań. Na przykład zauważamy, że panie mają problem z gospodarowaniem budżetem domowym, to jednym z modułów e, czy tematów spotkań z paniami jest rodzinna ekonomia. Na co dzień panie też otrzymują e, wsparcie pedagogiczne, wychowawcze, ukierunkowane w stosunku do dzieci. E, Otrzymują pomoc prawną, otrzymują pomoc socjalną. Wszystko, co, wszystko to, co może im pomóc w wyjściu z sytuacji kryzysowej. Współpracujemy bardzo szeroko z instytucjami, gdzie panie, że tak powiem, mogą otrzymać pomoc. Na przykład takim wsparciem służy nam Centrum Zdrowia Psychicznego Medison, gdzie panie otrzymują wsparcie zespołu leczenia środowiskowego, który przyjeżdża do nich bezpośrednio tutaj do placówki.
Centrum Kryzysowe dla Kobiet i Kobiet z Dziećmi Nadzieja w Koszalinie funkcjonuje już dwadzieścia lat. Z tej okazji powstanie mural, którego projekt zaprezentowano kilka miesięcy temu.
W tej chwili wszystkie prace zmierzają ku temu, żeby wykonawca muralu mógł wejść z pracami i niedługo będziemy się cieszyć nowym obliczem podwórka, które otacza Centrum Kryzysowe. W tej chwili dzieje się wymiana kostki brukowych i tam, gdzie, gdzie zauważyliśmy ubytki czy potrzebę, będzie zmiana podjazdu tutaj do samej placówki, poręczy, zadaszenia. Będzie też wymieniona brama wejściowa, poszerzona na szerszą, lepszą, wygodniejszą.
Przez dwadzieścia lat funkcjonowania Centrum Kryzysowe Nadzieja przy ulicy Harcerskiej w Koszalinie pomogło ośmiuset pięćdziesięciu kobietom.
Ty powierzyłeś ludziom ziemię, z której zebraliśmy plony dające nam środki do życia.
Pogoda nieco pokrzyżowała plany parafii pod wezwaniem świętej Matki Teresy z Kalkuty, która zaplanowany na sobotę dwudziestego trzeciego sierpnia piknik dożynkowy musiała przenieść na niedzielę. Dziękczynna msza święta odprawiona została jednak tak, jak pierwotnie planowano, w sobotę.
I myślałem sobie, co Ty, Boże, chcesz nam przez to powiedzieć? Co chcesz powiedzieć nam przez ten deszcz, ulewę? I sobie pomyślałem o was, o paniach, które wczoraj tyle tysięcy pierogów robiły, o tylu z was, którzy robiliście ciasta, którzy nosiliście ławki, dźwigaliście, narobiliście się tak bardzo, wszystko, wszystko, żeby było prawdziwe święto. A tu właśnie najbardziej dzisiaj chciałbym podziękować Bogu, że takich was mam. Że niezależnie od tego, jaka jest pogoda, że lat przybywa, że kręgosłup boli, że może już nie taka sprawność jak piętnaście lat temu, to wy jesteście, jesteście gotowi do dziękowania. To bardzo jest piękne świadectwo i może taka ulewa jest potrzebna, żeby uświadomić sobie, że każda pora jest dobra do dziękczynienia, że nie ma takiego położenia w życiu, żeby człowiek nie był człowiekiem dziękczynienia.
Podczas niedzielnego pikniku było wiele powodów do dziękczynienia za wspólne świętowanie, pyszne domowe ciasta i pierogi oraz przysmaki z grilla. Nie zabrakło loterii fantowej i zabawy na snopkach siana.
My na razie takie stoiska odwiedzamy. Gosiu, pokaż, co wylosowałaś. Tak, ale zaraz skusimy też się na pyszne ciasto.
Co za pyszności pan tutaj kupuje?
Ciasto, ciasto.
A jakie?
A już mogę powiedzieć, jabłecznik, jakiś orzechowiec, bardzo dobrą, yy, bardzo dobry ten, no, drożdżak, także będzie dobrze.
Święto dziękczynienia, czyli dziękowanie za, za wszystko, nawet za życie.
Podziękowaniem za dary ziemi, za to, że za każdy dzień, który nas, nam jest dany.
Wdzięczność to są, to jest tak potężna siła, ale ona się nie urodzi, gdy człowiek nie będzie uważny w życiu. No bo człowiek nieuważny przegapia. I on wtedy myśli sobie, że wszystko mu się należy. Człowiek uważny zaczyna widzieć detale, trochę jak malarz. I wtedy dopiero zaczyna się rodzić w sercu takie poczucie bycia obdarowanym. Wdzięczność po pierwsze bez pokory, Ale po drugie, bez uważności nie wystąpi. Nie da się tego zrobić. No i tak się właśnie uczymy od wielu lat w naszej parafii. Taki dzień dziękowania to znaczy, że widzę, że bez ciebie, bez ciebie, bez ciebie nie mogę mieć wszystkiego. Musisz być, żeby też mi było dobrze, ale też muszę być ja, żebyś ty mógł funkcjonować dobrze.
Podziękować za wszystkie plony, jakie mamy i w ogrodach, i rolnicy, jakie zebrali, bo trzeba dziękować Panu Bogu za to, co dała, dała nam natura też, nie, w dużej części, bo my pracujemy, ale swoim drogą, jak jest pogoda taka, jak powinna być, no to wtedy plony są lepsze. Także musimy się nauczyć dziękować, dziękować, jeszcze raz dziękować.
To chyba jest bardzo mądre przesłanie. Mieć odwagę stać się człowiekiem wdzięcznym, nawet gdy nie masz wszystkiego, o czym marzysz. A może właśnie przede wszystkim wtedy, gdy nie mam wszystkiego, umieć jakby na przekór sobie być wdzięcznym. To jest zadziwiające. Gdzieś tam w kalendarzu na któryś miesiąc napisałem, że człowiek wdzięczny nagle uświadamia sobie, że ma więcej niż potrzebuje. A człowiek niewdzięczny ciągle widzi, że ma za mało. Chociaż mają dokładnie tyle samo, to ten wdzięczny jakoś, jakoś mu się to rozmnaża. A ten niewdzięczny jakby ciągle ma za mało, za krótko, zbyt niewystarczająco. Olbrzymia praca przed każdym z nas, jeśli chcemy być naprawdę szczęśliwymi ludźmi.
Dochód ze święta Dziękczynienia zostanie przeznaczony na prace remontowe i wyposażenie kościoła na osiedlu Unii Europejskiej.
W naszej parafii mamy dwa kościoły w Jamnie. Ten w Jamnie już jest jakby prawie gotowy, ale jest jeszcze ten na osiedlu, który, u którego, w którym nie ma wyposażenia. No i, i tak ciułamy sobie. Przy Jamnie mamy też kilka rzeczy do zrobionych, do zrobienia, na przykład bruk przy kościele. Zobaczymy, jak to będzie z frekwencją, jak to będzie z pieniędzmi. Na razie gromadzimy, ciułamy, a później na pewno nie zmarnujemy żadnej złotówki.